Siemaneczko, siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, czyli z dnia ósmego moich vlogów, czy dziewiątego? Który dzisiaj jest dzień? Chyba dziewiąty. Wczoraj był tydzień, nie. Dziewiąty. Tak więc dzisiaj dziewiąty dzień i lecimy z koksem, tak więc dzisiaj, moi drodzy parafianie, dzisiaj spędziłem dzień w domu, niestety, ale dzisiaj przerwa od siłowni. Wczoraj byłem na siłowni, tak więc dzisiaj przerwa. Dzisiaj w domu zrobiłem sobie parę rzeczy do szkoły, pouczyłem się, ogarnąłem sobie chatę, posprzątałem, co tam jeszcze, pograłem sobie na kompie, pooglądałem filmiki, seriale i tak dalej. Tak więc nic specjalnego, ale jako że dzisiaj zrobiłem już sobie kolejne zadanie, ukończyłem do szkoły, więc mogę sobie spokojnie wziąć jedną karteczkę stąd i przełożyć ją. Już jest kolejna karteczka do wbicia. Tak więc no, widać, że widać postępy. Widać postępy, już kolejna karteczka z wykonanym, wykonanym zadaniem do szkoły. I tak będzie. Zobaczymy, ile tych karteczek przez cały rok się zrobi. A co tam chciałem powiedzieć ciekawego? W sumie chciałem pogadać o szkole trochę. Bo tak dzisiaj z moją dziewczyną rozmawialiśmy i tak w sumie stwierdziłem, stwierdziliśmy oboje, że beznadziejna jest ta nauka przez Zooma i człowiek zamiast się skupiać na nauce, to spędza czas przed komputerem i to nie jest wcale takie skupienie się na nauce, a raczej to jest strasznie męczące. Pierwsza godzina, dwie jest ok, ale później no to kurczę, sorry, ale jednak człowiek odpada, nie? Tak więc no nie jest to dobre. Już bym wolał na przykład te osiem godzin siedzieć w szkole, słuchać nauczyciela, poszturchać kogoś w ramię, pogadać coś czasami, od, odwrócić uwagę od tego, co się dzieje, niż jak cały dzień musisz siedzieć, zmuszać się patrzeć w ten telefon czy komputer i po prostu myśli zajmować, co nie. Tak więc no, jak tak dalej będzie, to, to nie będzie specjalistów za bardzo, bo wszyscy specjaliści to, to, to jakiego specjalistę chcesz przez, przez internet uczyć, nie? Jakim chcesz być specjalistą, jeżeli się uczysz przez internet? Na przykład ja chodzę raz na dwa tygodnie do szkoły na zajęcia praktyczne. Fakt faktem, ja już jestem po roku, w którym miałem najwięcej praktycznych zajęć dotyczących masażu, więc ja już mam tak naprawdę już tę praktykę, tę praktykę już mam zrobioną. Ale na przykład moja dziewczyna, jak ona jest poziom niżej ode mnie, to ona teraz tą praktykę powinna przerabiać. I, i co się dzieje? Że ona ma teraz raz w tygodniu szkołę i jeden tydzień jedna klasa, drugi tydzień druga klasa i tak naprawdę na jeden temat zajmuje im dwa tygodnie. Wiecie, o co chodzi? Bo nie mogą zrobić tak, że idzie cała klasa na zajęcia, I przez to też na jeden temat schodzi dwa tygodnie zamiast tydzień na przykład. No i jak oni mają się nauczyć? Jak oni mają być fachowcami w swojej dziedzinie albo wyjść z tego koledżu na, przygotowanymi do masażu, do wykonywania jakichś tam technik sportowego masażu i tak dalej. Nie wiem. Tyle dobrze, że ja mogę ją nauczyć coś i jej pokazać i tak dalej. No ale wiecie, to nie ja jestem tutaj od uczenia, tylko nauczyciel, prawda? Fakt faktem, ja to miałem rok temu, ale ja też nie jestem jakimś tutaj z kilkuletnim doświadczeniem facetem, tylko dopiero wchodzę w ten świat, prawda? Tak więc średnio. Co tam jeszcze ciekawego wam powiem, że kurczę, broda rośnie. Rośnie broda cały czas. Zgolę ją w końcu, ale to jest taki mój cel w sumie, że nigdy sobie brody nie zapuściłem, a zawsze chciałem sobie zapuścić i chciałem zawsze mieć taką długą brodę. A że był lockdown i miałem czas na to, no to stwierdziłem, dobra, okej, jest okazja, robimy to, nie? Tak więc w tym momencie bródka rośnie, ale smaruję sobie ją takim, e, takimi specjalnymi do brody rzeczami. Do tego jeszcze używam, mm, szczotkuję sobie ją szczotką. No i co jakiś czas muszę podgalać tutaj, dbać o to raz w tygodniu co najmniej. Tak więc jeżeli chcecie taką brodę, no to też jest jakiś tam obowiązek i szczerze mówiąc więcej mi czasu schodzi na, o nadbanie o nią i podcinanie. Jakieś tutaj mam takie włoski, gdzie mi odstają, no to muszę to sobie czasami podgolić wszystko, tak zadbać o nią, żeby jakoś to wyglądało. Yy, no to więcej na to czasu schodzi, niż jakbyś po prostu wziął, rano się ogolił, pół na łyso, na, <laughs> na łyso, na zero i już, nie? Tak więc dla, to jest, nie jest dla leniwych, że tak powiem, zabawa. No i dobra, no tak dobrnęliśmy te pięć minut. Tak więc trzymajcie się, dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich, pamiętajcie złożyć im życzenia na urodziny. Wszystkiego najlepszego, mamo, jeszcze raz. Moja mama dzisiaj miała urodziny. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia jutro. Na razie.